Anglia to tylko region Wielkiej Brytanii. Wielka Brytania posiada sporo terytoriów zamorskich. Ja z kolei skupię się na czterech głównych, czyli Irlandii Północnej, Walii, Szkocji oraz właśnie Anglii. Waluta, flaga, strefa czasowa, numer kierunkowy. Sama flaga jest też połączeniem flagi irlandzkiej, angielskiej oraz szkockiej. De facto stolicą Wielkiej Brytanii jest Londyn, aczkolwiek każda z części składowych posiada własną stolicę. Dla Szkocji będzie to Edynburg, dla Walii Cardiff, dla Irlandii Północnej będzie to z kolei Belfast. Wielka Brytania graniczy bezpośrednio z Irlandią oraz nie bezpośrednio poprzez tunel z Francją. I pomimo, że jest to jeden z większych kolonizatorów, który posiadał dostęp do dużej ilości przypraw, ich kuchnia raczej kojarzy się z prostymi, takimi swojskimi smakami. Również w zależności od regionu jest ona dosyć zróżnicowana. Z klasyków mamy crumpetsy, fish and chips oraz typowe English breakfast. Mamy tutaj również Marmite'a, którego cienką warstwę daje się na tosta. Nie można również zapomnieć o deserach. W Szkocji znane jest jedzenie Marsa z głębokiego tłuszczu. Jedno z walijskich miast posiada najdłuższą nazwę na świecie. Inne miejscowości Wielkiej Brytanii również nie mogą się zawstydzić swoich nazw. Tutaj przykładowa trasa. Sporo tych typowych budek telefonicznych poprzerabiali między innymi właśnie na biblioteki, kawiarnie, sklepy, budki naprawcze, dyskoteki. No, jest tego multum. Wiele scen z Harry'ego Pottera było właśnie tutaj nagrywana. Z ciekawszych lokalizacji można między innymi znaleźć tutaj grób Zgredka. Sorry za spoiler. Z fajnych rzeczy, ludzie masowo zostawiają tam skarpetki. John Doe jest odpowiednikiem naszego Jana Kowalskiego. W szesnastym wieku prawo zakazywało bicia kobiet, ale tylko po godzinie dwudziestej pierwszej, ponieważ sąsiadom to mogło przeszkadzać. Dodatkowo w dziewiętnastym wieku odbyła się najkrótsza wojna na świecie, właśnie w Wielkiej Brytanii z Zanzibarem, gdzie po trzydziestu ośmiu minutach Zanzibar się poddał. Big Ben jest popularną nazwą na tą dużą dzwonnicę zegarową, aczkolwiek oficjalnie jej nazwa to jest Elizabeth Tower. Podczas wjazdu do Wielkiej Brytanii nie tylko ludzie potrzebują dokumentu tożsamości, ale również konie, zebry bądź kucyki. Wiąże się to z zakazem spożywania koniny. To tak w temacie, jeszcze wiele osób myli ten oto ładny most z London Bridge. W rzeczywistości jego pierwowzór, tak samo jak w piosence London Bridge is Falling Down, został zniszczony. Z kolei jego zastępca wygląda tak. Nazwa najwyższego szczytu na świecie pochodzi od walijskiego geodety oraz geografa George'a Everesta, który jako pierwszy zajął się wyznaczaniem mapy Indii. Umieszczenie znaczka pocztowego do góry nogami króla bądź królowej jest uznane tutaj jako obraza majestatu. Produkty dostarczane na dwór królewski przez co najmniej pięć lat dostają specjalne oznaczenie królewskie. Rodzaj kontaktu. W odróżnieniu od nas jeżdżą po lewej stronie ulicy. Znani pisarze, naukowcy. Jeśli chodzi o znanych artystów z Wielkiej Brytanii, potrzebuję troszkę więcej czasu, żeby ich wszystkich <laughs> wyświetlić, a przynajmniej część z nich, więc mówię Długo mówię. Również mają sporo znanych na skalę światową aktorów. Oczywiście wszystkich tutaj nie jestem w stanie wymienić, więc to tylko część z nich. Dodatkowo mamy jeszcze Gordona Ramsaya oraz króla Henryka ósmego, który głównie jest znany ze swoich licznych małżeństw oraz liczniejszych rozwodów, pod który nawet specjalnie utworzył własny kościół. Małe sprostowanie. Ostatnio powiedziałam, że Shell jest holenderski. Tak naprawdę Shell wywodzi się z Wielkiej Brytanii. Połączył się on z holenderską spółką, więc przepraszam. Zatem z takich znanych mamy jeszcze B P, Tesco, AstraZeneca oraz Vodafone. Jest tutaj również Poison Garden, który posiada ponad sto toksycznych oraz odurzających roślin. W Gravesend znajduje się sztuczne miasteczko stworzone dla policji do imitowania niebezpiecznych sytuacji oraz, e, tworzenia mechanizmów obronnych pod nie. Raz do roku zawodnicy rywalizują w rzucie serem na Cooper's Hill. Na czym to polega? Podczas tych zawodów uczestnicy gonią ponad trzykilowy ser, który jest staczany ze stromej góry. Na koniec oczywiście zwycięzca otrzymuje ten cały ser, aczkolwiek musi się liczyć z kontuzjami, które no, dosyć często tutaj wytrze-, występują.
Oi mate, how you doing bro today? Znajdujemy się obecnie w Birmingham. Spytacie, czemu znajdujemy się w Birmingham? My, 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 Birmingham. Bo, bo w sumie bilety były za dziesięć funtów w jedną stronę, więc w sumie czemu nie? A nie, mniej, osiem funtów w jedną stronę, przepraszam. Ludzie z Birmingham nazywają się Brumies. Ich akcent również nazywa się Brummy. W kontraście do londyńskiego Cockney. Oj. I masz ten, tak jak lecieliśmy tutaj, to Midlandsy, no są rzeczywiście mid, jest bardzo płasko. No, tam dopiero pod Szkocją się zaczynają te fajniejsze klify, a tutaj to no pole takie, lecisz i pole. Widać Danię stąd.
Dania.
To ja, gangowy Przemek. Z takich ciekawostek, z czego wynikają nazwy pubów typu Czarny Koń pod Czerwonym Świniakiem, Stara Korona, tak jak tam wcześniej.
Moja stara.
Twoja stara korona. To ten trend narodził się w miastach portowych, a wynikał on z analfabetyzmu załogi, bo jak mieli się gdzieś umawiać, to łatwiej było powiedzieć, że ej, chodźmy pod czerwonego świniaka, który będzie miał logo i będzie to czerwona świnia, więc nie będzie trzeba czytać napisów, jako że nie umieli czytać napisów. Tu, moi drodzy, tutaj powstał Primark. To jest największy Primark na świecie. Największy. Tu w Birmingham. Tutaj. It's a hella big, bloody big Primark you have made.
Kwadratowe szłepsy. Baton Oreo proteinowy.
Tak, to chyba z takich mniej znanych rzeczy nie widziałem chyba tego w guide'ach, tylko nie wiem, czy na mapie no, po prostu nie znalazłem to.
Graby. O.
A wygląda fajnie, więc
Fajnie, jak taka arena.
trochę birminghamowej trivii. Tutaj zaczęła się rewolucja industrialna po wynalezieniu silnika parowego. Na Birmingham i tu okoliczne wiochy mówi się Black Country. Z powodu węgla, nie z powodu rasizmu. Yy, mają tutaj nawet gay village, więc są bardzo progresywni. Tak jak generalnie podczas rewolucji industrialnej wykształcało się tak, że któreś miasto specjalizowało się w czymś, no to Birmingham jest miastem tysiąca czego? Co już powiedziała? Trade to jako co tysiąca fachów?
Produkcji? Fachów?
Tysiąca fachów? Nie wiem. Bo no przez to, że tutaj się to zaczęło wszystko, to tutaj zajmowali się też wszystkim i Birmingham z małego miasta stało się piętnaście razy większym miastem. I wcześniej nie nazywało się Birmingham, tylko Brummigem. I, dla, i stąd mieszkańcy Birmingham nazywają się Brummies. Oj. A no i jako, że tutaj dzieje się akcja Peaky Blinders, to jak szukałem atrakcji w samym Birmingham, to jest miliard escape roomów, które bazują na tym serialu. Black Sabbath. Nie, chyba cały Black Sabbath i ogólnie się Birmingham mówi, że tutaj powstał heavy metal ogólnie jako gatunek, więc...
Mm.
Jest jak świąt. Ktoś chyba nóż do masła wyjął.
O, właśnie w sumie.
Getting shanked here.
Nie dość, że ta wtyczka, to jeszcze tutaj jest ten przycisk śmieszny, który trzeba klikać, żeby się dopiero włączyło. I nie byłoby z tym problemu, no bo co takiego przycisk. Problem się zaczyna z naszą przejściówką, która jest na płasko, więc ona wyłącza <laughs> automatycznie też od razu nam to, ten kontakt. Więc nie wiem, zobaczymy, jak sobie będziemy ładować rzeczy.
Zapomniałem. Więc tak, to jest ważny protip. Jak będziecie kupować sobie przejściówki, to kupujcie takie z wycięciami.
Tutaj
One są specjalne, bo spotkaliśmy się w paru miejscach, że mieli.
fajne jest to, że tutaj nie dość, dla, że dla osób, które mają problemy z wizją, mamy specjalnie podświetlany napis, to jeszcze tutaj mamy takie coś, co się nam kręci, jak nam się włączy zielone światło. Więc jak są osoby, które już kompletnie nie widzą, a nie tylko mają problemy z, ze wzrokiem, to właśnie podkładają taką rękę pod Ten, to do włączania świateł i to się zaczyna kręcić i wtedy osoba wie, że może iść.
Wyczytałem, że w Birmingham jest więcej kanałów niż w Wenecji, więc to taka Wenecja Wielkiej Brytanii.
Mhm.
Na tym moście jest geocache gdzieś, ale trzeba by wejść.
Uhu. No właśnie, bo chyba jeszcze tutaj nie chillowaliśmy, ale geocaching jest wpyte. <laughs> Naprawdę. Jak się ma trochę więcej czasu, to jak no na przykład my teraz w Wawie, to polecam pobawić się z tą apką. Za mną tak ładnie będzie sobie płynąć stateczek. Ale co, jeśli chodzi o geocaching, to basically zasada jest taka, że mamy aplikację, mamy dostęp premium i nie premium. No i w zależności od tego mamy różną ilość po prostu cache'y. Cache to są takie skrytki, które są ukryte w różnych miejscach. No i na aplikacji mamy jakąś podpowiedź, większą, mniejszą. E, bardzo często ludzie w ogóle je zostawiają w jakichś ciekawych miejscach. I mimo że w Krakowie mieszkałam już sporo lat, to tak naprawdę dzięki temu poznałam sporo fajnych miejsc. Między innymi jakieś dziwne osiedle z <laughs> nartami i jakimiś sportowymi rzeczami. I też taki park kieszonkowy jakby, w którym był twister wbudowany gdzieś tam w ziemi. I to są drobne rzeczy, ale jak się nudzi, to tak naprawdę fajnie jest mieć cel idąc na spacer. Więc tak, bardzo polecam. A tutaj pewnie dodamy kilka filmików z tego, jak fajnie, e, jakie fajne są niektóre skrytki. Bo mm, magnetyki to jest największe frajerstwo. Jak jest mini magnetyk, to jest średnie i jest nudne i nie róbcie takich cache'y, jeśli chcecie dołączyć do zabawy, tworząc własnego. Raz na przykład mieliśmy taką, jak są takie plakietki na e, tych boksach oznaczające tam jakiś, nie wiem, przepływ wody czy jakieś inne specyfikacje, to okazało się, że to tak naprawdę była fejkowa plakietka i po ściągnięciu jej ona miała magnesy i pod spodem był y, cache. Nie wiem, zajebiście ludzie są często kreatywni. Też polecam obserwować na Instagramie. Oficjalne konto geocache'owe pokazuje, <laughs> jak ludzie czasem pojebane rzeczy tworzą, że na przykład trzeba coś gdzieś pociągnąć, że trzeba coś, nie wiem, rozszyfrować, żeby dopiero dostać się faktycznie do cache'a i no.
Może po drugiej stronie.
No i jest to fajna zabawa. Spoko, ale mały magnetyk.
Tak.
Nuda. Bardzo mnie jara ta idea tego, że codziennie się mija te rzeczy, te miejsca i okazuje się, że tak naprawdę codziennie przechodziło się obok tak dużej ilości jakichś właśnie takich skrytek i że ludzie się bawią. Jak się już naprawdę nie może czegoś znaleźć, to polecam patrzeć w komentarze, <laughs> bo ludzie dają czasem delikatne hinty albo po zdjęciach, albo opisując, że na przykład musieli się gdzieś wdrapać. I bardzo fajnie się widzi, że część z tych osób to są no, starsze osoby, a mają tych keszy po tysiąc albo po ileś znalezionych i że no robią coś tak naprawdę i że piszą, że wciągają w to całą rodzinę i w ogóle jak tam gdzieś czytaliśmy, to są <laughs> całe podcasty z tego. W ogóle były też jakieś konkursy geocachingowe, no.
Yy, był ten, że ludzie robią tripa po Karaibach przecież na jachcie, tam miesięcznego tylko po kesze na różnych wyspach.
Tak! No i nie wiem, fajnie jest widzieć, że to community jest takie duże. W środku często jest kawałek papieru, do którego możesz się wpisać i ludzie sobie specjalnie robią własne pieczątki ze swoim, e, ze swoją nazwą profilu, tak żeby, no, nie wiem, pokazać się i że ludzie są aż tak zajawieni tym.
So with every Lego store that you go to, you do get like they do have a special stamp. So we recently just got this, but I'll stamp both of these for you.
A, mamy paszporty z Lego! Jak zajebiście. Chcesz o tym coś więcej opowiedzieć? Bo w sumie to ty znalazłeś.
Yy, no tak, to generalnie te paszporty są teoretycznie w każdym sklepie Lego i każdy sklep Lego ma swoją pieczątkę, więc można zbierać. Skapnęliśmy się z tym jakieś tam z dziesięć krajów temu, ale, to, ale za każdym razem nie wchodziliśmy i tego nie robiliśmy bez powodu za bardzo. Więc w końcu trzeba było to zrobić. Więc od teraz będziemy jeszcze to zbierać.
Jak zajebiście jeszcze tutaj można sobie zrobić siebie z Lego. Cool! Zajebiste! Jaram się! No.
Szkoda, że dopiero teraz, a nie pięćdziesiąt krajów temu, ale... A tutaj macie drogowskaz na wodzie, więc no tych kanałów musi być dużo, skoro potrzebują drogowskazu, tak? Więc jest więcej niż w Wenecji zdecydowanie. Wenecja nie. Birmingham. Je, Lego Store, super, jest świetny.
Wow.
Kochamy Birmingham.
Ale Wenecji trzeba oddać, że miał zajebisty sklep w byłym teatrze.
Szpara, tak, szpara w teatrze.
Tak, tutaj na przykład sobie teraz szukamy kesza na mm, moście z kłódkami i bardzo fajnie, bo typek, który zostawił tego kesza, opisuje od razu, skąd się w ogóle wzięła taka tradycja przypinania e, kłódek na mostach. No i co? Tylko że chyba nie będziemy mieć szczęścia, bo kesz chyba zginął. To też jest fajne, jeśli chodzi o sprawdzanie aktywności, bo ludzie bardzo często dają właśnie hinty, że ej, no ja nie znalazłem, ja nie znalazłem. I jak jest piętnaście na przykład takich, że ktoś nie znalazł, no to możecie śmiało założyć, że Kesza ktoś musiał ukraść. Ma tutaj dziurkę i po prostu w środku ma kesza tam głęboko.
No to jest zwinięte, nie?
No. Skarbie, skąd się pojawiły kłódki na mostach?
Z jakiejś powieści włoskiej i tam postaci sobie powiesiły kłódki na moście, więc potem wszyscy Włosi zaczęli to robić, więc potem inne miasta zaczęły to robić i tak już jest. A, to nie tak łatwo, jak się ma zimne ręce. <laughs> To bardzo wygląda dealersko jak ten.
No. Tak, i to jest cash.
Bardzo to wyglądało, szczególnie, że tylko ta dealerka świechtnęła, tak ten.
<laughs> Tak, jakbyśmy coś ten...
I jakbyśmy coś robili shady.
No.
I to zawsze tak wygląda, tylko teraz jeszcze dodatkowo przez to, że ta saszetka dosłownie tak wyglądała, to...
Mm.
No cóż. Tak, to od tych kolesi się zaczęło i to zaczęło rewolucję industrialną i dlatego wszystko tutaj waliło węglem potem. Birmingham było jednym z pierwszych albo pierwszym miastem, które wprowadziło oświetlenie na ulicy, więc też to sprawiło, że dużo ludzi nie bało się chodzić nocą po ulicach, jak na przykład kobiety nie wychodziły wcześniej za bardzo w nocy, no bo z wiadomych powodów. I troszkę mniej się bały, jak zaczęło być jasno, więc to było bardzo fajne miasto w pewnym momencie, jak wszędzie indziej było ciemno jak w dupie, albo paliło się po prostu, a tutaj nagle światełeczka, fajnie, tak jest, tiruriru. A ta biblioteka to jest największa w Europie biblioteka. I na górze jest taras. I ten taras jest za darmo. Idziemy na taras.
Apple Store w ogóle w takim klasycznym budynku.
W Apple Store nie można mieć paszportu i pieczątek sobie wbijać, więc e.
Straszny cringe, nie wchodzimy tam.
Nie chcesz zobaczyć? Ładny jest.
Dobra, chcę wejść, chodź. Był to wcześniej herb, który no, ma orzełka białego na takim czerwonym emblemie i no się zaśmiałam do Przemka, że hehe Polska. No ale idziemy dalej i słyszymy nagle dziecko drące się Polska! Polska!
A te churrosy to mają piętnaście
Nie wiem, czy widzicie tą ilość busów i tą ilość ludzi, która przed chwilą była na e, jarmarku świątecznym. Już wiemy, skąd się bierze, jak coś, tyle ludzi nie ma w Birmingham.
To takie emeryckie w ogóle całe te, te autokary.
No.
Dobrze, przejdę przez mój tok myślenia. Kupiliśmy sobie hummus i no hummus przydałoby się zjeść z pieczywem, ale w Islandzie w sklepie, w sensie jak byliśmy, już nie było pieczywa, albo nie wiem, czy w ogóle tam jest, więc musieliśmy coś wymyślić i jako że krampetsy, no to raczej nie będę w siebie wkładał, to kupiłem nany, które trzeba odgrzewać. No tylko jakby mamy wyłącznie czajnik, więc to jest aktualnie mój setup podgrzewania nanów. Czy działa? Hmm? Troszkę. Stają się moist.
Tam jest Przemek w tle, tu jestem ja. I mamy kolejny piękny dzień w mieszkaniu, w którym okno się nie domyka, a na zewnątrz jest w chuj zimno. W łazience to już w ogóle. Byliśmy sobie właśnie na śniadanku. Mieli taki zajebisty toster, że nie wkłada się po prostu mm, chleba i on wyskakuje, tylko wkłada się chleb i on po takiej jakby rolce, on przejeżdża przez to i spada nam od dołu. Aczkolwiek no, było to fajne. A, i co jest też fajne, mieli takie małe, mm, małe marmajty w tym, więc e, sobie spróbowaliśmy po raz pierwszy i, i no jest <laughs> średnie. A e, jak Przemek mówił, żeby sobie go dawać mało, to sobie go dałam naprawdę mało, patrząc na to, ile ja normalnie daję jakiś tam powideł i jakichś innych, nie wiem, rzeczy do smarowania e, chleba, a i tak było to <laughs> za dużo. Jak byś opisał ten smak?
Jak sos sojowy. To jest umami, to jest glutaminian sodu, to, to jest sos sojowy. To taki zajebiście słony sos sojowy.
Tak, tak. Skarbie, opowiedz, co to właśnie było.
Yy, tak, jestem prawie że przekonany, że w Anglii jest dotacja na te odkurzacze, bo każde jedno domostwo ma Henry'ego w domu.
Tak, bo...
I tak, to jest ten odkurzacz albo jego większa wersja, bo to był chyba, on miał jakąś inną nazwę ten tutaj, bo on taki malutki.
Ale to była dziewczynka.
Tak? Okej, tam była Hetty chyba, ale bazowy jest Henry.
No. Aha.
I każdy, każdy w Anglii ma ten odkurzacz. Tak, szliśmy wczoraj tutaj w nocy, więc nie nagrywaliśmy, ale tak naprawdę półtorej godziny co szliśmy, to cały czas przy tym kanale i co chwilę są te śluzy, bo samo centrum Birmingham jest dużo wyżej niż, niż to zadupie, którym szliśmy. Więc no takich kanałów to było ile? No ponad dziesięć na pewno, także co chwilę były.
Mhm.
I tak, tu jest śluza górna, więc... A tam dolna, tak, tam, tam, tam jest dolna. Więc jak łódka sobie płynie stamtąd, to otwierają tam śluzę, wpływają, zamykają ją, otwierają tą i tutaj się napełnia, podnosi tą łódkę i płyniecie dalej do kolejnej. I takich jest tam zaraz milion. I ogólnie dziesięć przynajmniej, ale do miliona.
Powiedziałeś dopiero, że dziesięć.
W Londynie tego nie uświadczyłem, ale na Midlandsach jest bardzo popularne, znaczy bardzo popularne, wiadomo. Jest popularne mieszkanie w tych łódkach właśnie tych długich, które no pewnie będzie widać na nagraniach. I ludzie po prostu pływają sobie od miasteczka do miasteczka i tak sobie żyją. A i tu, tutaj właśnie są yy, no, ten chodnik w taki łuk zrobiony, żeby można było zaprzeć się nogami, jak się to otwiera, co pewnie zaprezentuję teraz, spróbuję przynajmniej.
Hej, miś Patryś. No popłóż go jeszcze!
Nie, idziemy.
Hej.
Co jak grumpy wyglądają?
Nie. Przechodząc taką jakby studencką strefą, okazało się, że są tutaj jakieś dni otwarte i Przemek właśnie się rejestruje po to, żeby dostać torbę. A ogólnie kampus wygląda mniej więcej tam. Jej, udało się! Tylko co się okazało? Przemka wydział jest w inną stronę.
O!
W tamtą stronę powinniśmy iść, jak Przemek jest na Art and Design. Więc tak, Przemek dostał torbę, ale musimy iść do innego budynku. Uuu, jaki dumny.
Pizza me.
Nie wiem, czy widzicie to tam, ale to jest generalnie pan.
Są to liście betelu, czyli to ma, to ma nikotynę, nie? Dobrze myślę?
Chyba tak, no.
Tak, no to jest generalnie coś, co y, ludzie w Indiach żują często. I chyba nie tylko w Indiach też, też Arabowie to robią. Ale ten, w każdym razie tak, to
Tutaj jeszcze taka anegdotka, w Dubaju na Dejrze były całe ściany, które były właśnie pomarańczowe od takiego plucia po tym betelu i były nawet specjalne znaki, że nie wolno pluć.
tak. I byliśmy to spróbować w Nowym Jorku. I wyglądało to tak, że koleś w... Było dużo smaków i koleś właśnie w ten liść sypał takie cukierki jakby... No takie jak posypki na ciasta są, tylko to smakowało bardzo tak chemicznie jak mydło. I ma taki strasznie intensywny właśnie miętowo jakiś, yy, nie wiem jaki w sumie ten, taki miętowo-słodko-detergentowy smak wręcz. I więc jesz to i czujesz, że nie powinieneś tego jeść. A to są właśnie ich przekąski też, jak właśnie w ten liść betelu zawiną sobie te cukierki i to jedzą tak, o, jako takie stożki.
Okej, i była to jedna z najdziwniejszych i najciekawszych rzeczy, które jadłam w życiu. To nie było dobre, kompletnie, ale było ciekawe.
Tak.
Uuu, jakie ogródeczki fajne.
Jezu Chryste. Takie picie Irn-Bru. To jest y, szkocki napój. Nie widziałem go w Londynie, ale raczej jest, tylko po prostu nigdy nie zwracałem na niego uwagi, wcześniej o nim nie słyszałem. E, smakuje generalnie jak woda z cukrem. Nie wiem, czy masz jakieś ten...
Jak taka... Tak, jak taka soda bubblegumowa.
O tak, właśnie, jak, jak te napoje o smaku gumy do żucia, co były z, z Chupa Chupsa. Tak, tak, no. Jak będzie widać, to właśnie mi się ulało, no.
Moi drodzy, lotnisko w Birmingham. Jedno z lepszych. Co się okazało, to w Birmingham ponoć Bear Grylls ma własny Adventure Park. To tak na zakończenie dnia. Zgadnijcie, czyje bramki są na samym końcu.
Here goes twoje tanie linie, tylko że jak nie lataliśmy tanimi, było to samo, więc... A, a.
No. Po prostu Polakom chcą dać pozwiedzać jeszcze.